Tom siedemdziesiąty drugi, Siódmy Wojownik. Rozdział dziesiąty. Byłem sam w odludnej okolicy z ludźmi, przed którymi ostrzegał mnie Żelazny. Skoro mówił mi, że są niebezpieczni, widocznie sam ich o coś podejrzewał, może nawet o to, że byli sprawcami jego wypadku. Muszę pojechać do Żelaznego, powiedziałem. Uważnie obserwując Norwega i Szkota założyłem plecak i rozłożyłem kijek narciarski. Stanąłem u szczytu schodów prowadzących z wieży i przyglądałem się stopniom. Przeczucie ostrzegało mnie przed niebezpieczeństwem czyhającym w tym miejscu. Stopnie były wąskie, zbudowane z wyślizganych przez wieki kamieni i pokryte śniegiem. Ostrożnie schodziłem, podpierając się lewą ręką o ścianę skały, najpierw opierając kijek obok miejsca, koło którego miałem postawić prawą nogę. Ostrze mojej podpory łagodnie wbijało się w śnieg i stanowiło stabilne oparcie. Nagle, gdy czubek kijka dotknął śniegu, z dziury trysnęła woda. Gdybym tam postawił nogę, z pewnością pośliznąłbym się i zjechał po schodach z wysokości kilku metrów. Czy ten dziwny dźwięk, jaki słyszałem, gdy Jarl i Morgan wchodzili na wieżę, to była woda wylewana z manierki? Może to był przypadek? Obejrzałem się. Przy wejściu na taras wieży stał Morgan. Wszystko w porządku? Spytał. Tak, uważajcie na schodach. Są bardzo śliskie, odpowiedziałem. Ma pan czym dojechać do szpitala? Zostawiłem wehikuł na dole. Te pokraczne cudactwo? Wtrącił się zaciekawiony Jarl. Zastanawiałem się, do kogo to należy, ale powinienem się domyślić, że do muzealnika. Obaj się roześmieli. Niech pan uważa, bo się rozsypie. Morgan udzielił mi życzliwej rady. Ostrożnie zszedłem na dziedziniec i pognałem do wehikułu. Nim wsiadłem do środka, sprawdziłem, czy Morgan niczego w nim nie uszkodził, ale pojazd był cały i odjechałem do Jeleniej Góry, do dobrze znanego mi szpitala. Żelazny leżał na innym niż ja oddziale, z tułowiem, prawą nogą i ręką w gipsie, na wyciągach. Nareszcie zawołał na mój widok. Jak się czujesz? Zapytałem go. Nie uwierzysz, ale pierwszy raz jestem w gipsie. Ten bezruch i niemoc są denerwujące. Domyślam się, ze współczuciem pokiwałem głową. Co ci jest? Złamane. Stuknął zdrową ręką w gips na usztywnionej ręce i nodze. Tu coś poprzesuwane, wskazał na plecy, i pęknięte żebra. A do tego serce. Co ty mówisz? Czemu? Pani Kasia przyjdzie na zamek, a mnie tam nie będzie. Myśl o swoim zdrowiu. Znacząco popukałem go w czoło. Jak to się stało? Dokładnie nie wiem. Wieczorem w piątek ustawiłem rusztowanie przy południowym narożniku, blisko baszty bramnej. Rano wszedłem na nie, zdjąłem kilka mniejszych, luźno trzymających się kamieni, położyłem obok siebie i nagle wszystko runęło. Stary, nie wiem, co się stało. W jednej chwili patrzyłem sobie na czarcie wrota, A po chwili brakowało mi tchu i leżałem przygnieciony rusztowaniem i kamieniami. Potem Jarl i Morgan postanowili zwieść mnie na pogotowie. Pożyczka uprosiła ich, by uruchomili radio i zawiadomili G O P. Nim wyjechaliśmy, zasnąłem albo straciłem przytomność i obudziłem się, gdy już zjeżdżaliśmy. Nie otwierałem oczu, ale wszystko słyszałem. Najpierw jadący z przodu Jarl syknął coś w rodzaju Seneka i nagle, na łeb na szyję zjechaliśmy gdzieś na boki i zatrzymaliśmy się. Któryś z nich zatkał mi ręką usta i czekali w milczeniu. Wreszcie Norweg coś warknął i obaj wyprowadzili tobogan na szlak i dojechaliśmy do czekających ratowników G O P. To nie było Seneka, tylko Senex. Poprawiłem kolegę. To w języku łacińskim oznaczało starca. To pewnie szedł Quasimodo, domyślił się Żelazny. Z kolei ja opowiedziałem o swoich przygodach w ostatnich dniach, a Żelazny słuchał opowieści jak małe dziecko z otwartą buzią. Tam na schodach to była zasadzka, ocenił wydarzenie w Bolczowie, ale te podchody wilka z Quasimodo, ta wilczyca. Stary, mówię ci, to niesamowite. Ze zdumieniem kręcił głową. Musisz wrócić na zamek i pilnować go przed tymi draniami. Jestem pewien, że coś kombinują i domyślają się, czego ta zagadka z Biblii dotyczy. Oni wiedzą, czego trzeba szukać i na tym czymś bardzo im zależy. Pojedziesz na zamek? Pojadę, obiecałem. Musisz zrobić zapas jedzenia. Weźmiesz tobogan i zjedziesz do sklepu. Jeśli dobrze żyjesz z Quasimodo, to on ci pomoże. Weź któregoś z chłopaków do pomocy. Gdy zobaczysz, że ci dwaj faceci zaczynają szaleć, zabieraj dzieciaki z góry i odeślij je do domu. Niech oni szukają czego chcą, nie walcz z nimi, bo sam nie dasz rady. Pierwszy raz widziałem Żelaznego tak wzburzonego. Bywał wściekły, zły na kogoś, ale teraz to był zupełnie inny człowiek. Zrobię jak mówisz, zapewniałem go. Zostawiłem go na pół godziny, by zrobić zakupy w pobliskim sklepie i donieść choremu soki, słodycze, gazety, słowem rzeczy, które mogły mu być w najbliższych dniach potrzebne. Potem on mocno ścisnął mi dłoń i życzył powodzenia. Wehikułem dojechałem w moje miejsce do parkowania niedaleko świątyni Wang, okryłem auto plandeką i ruszyłem do zamku. Musiałem się spieszyć, bo powoli się ściemniało, ale na szczęście drogę już znałem prawie na pamięć. W czasie szybkiego marszu zgrzałem się nie tylko z powodu tempa, jakie sobie narzuciłem, ale od sybilistycznych wizji, jakie mnie po drodze nawiedzały. Bałem się, co Jarl i Morgan mogli zrobić z zamkiem pod nieobecność Żelaznego. Gdy dotarłem do bramy, załomotałem kołatką i otworzyła mi pożyczka w towarzystwie uzbrojonych w jakieś pręty gwoździa i puzia. To pan, ucieszyła się dziewczyna. Ten Norweg i Szkot nie wrócili i mieliśmy tu sami zostać na noc. Witajcie i odłóżcie broń. Poprosiłem chłopców. Zamkniemy bramę i pójdziemy do kuchni na herbatę. Gdy weszliśmy do ciepłego pomieszczenia, nawet Różyczka ucieszyła się na mój widok. Byłem u Żelaznego, Opowiadałem, gdy na stole przede mną pojawił się kubek gorącej, czarnej jak smoła herbaty i kilka kanapek z boczkiem i musztardą. Cały jest w gipsie i długo poleży w szpitalu. Na razie ja obejmę władzę w tym miejscu i oczekuję absolutnego posłuszeństwa. Czy to jasne? Tak jest. Zgodnie odkrzyknęli Pożyczka i Puzio. Chce pan tu wprowadzić rządy junty? Zapytał Gwóźdź. Pewnie pierwszy punkt zajęć dziennych to będzie gimnastyka na dziedzińcu i kąpiel w wodzie ze studni. To pierwsze wcale by wam nie zaszkodziło, przyznałem. Jeżeli komuś nie odpowiada to, co mówię, może odejść. Znacząco zawiesiłem głos, patrząc na Różyczkę, która stała z założonymi rękoma oparta o kredens i zerkała na podłogę. Zastanawiam się tylko, co nas to jeszcze strasznego czeka, powiedziała Różyczka. Pana ugryzł wilk, żelazny się połamał. Ci zagraniczniacy zostawili nas tu samych i pewnie nie wrócą na noc, więc gdyby nie pan, bylibyśmy skazani na... Wie pan, jak się baliśmy? Domyślam się, kiwnąłem głową. Jeżeli będziemy działać zgodnie, razem, nic złego się nie stanie. Działy się tu dziwne rzeczy, ale przerwałem, bo nagle usłyszeliśmy ogłuszający gwizd i za oknem zobaczyliśmy, jak cały dziedziniec nagle pojaśniał. Wyjrzałem przez okno w kuchni i zobaczyłem, jak śnieg stopniał w kilku miejscach, gdzie zostały ciemne plamy, a na ich krawędziach jeszcze chwilę drgały słabe płomyki. Co to było? Zapytała przerażona Pożyczka. Duchy, odpowiedział jej Gwóźdź. Czytałem, że w taki sposób z ziemi wyłażą upiory. Daj spokój i nie strasz ludzi, próbowałem uspokoić chłopca. Do końca nie byłem pewien, czy wierzy w to, co mówi, czy próbuje tylko wszystkich straszyć. Chodźmy obejrzeć te duchy, powiedziałem. Szedłem pierwszy. Za mną maszerował mocno zainteresowany zjawiskiem Gwóźdź. Dziewczyny i Puzio przezornie pozostali w progu. Yeti, wykrzyknął Gwóźdź, widząc na śniegu coś, co wyglądało jak odciski butów, tyle że bez żadnego wzoru. Dotknąłem krawędzi śladów. Śnieg był pokryty cienką warstwą lodu. Boisz się? Zapytałem Gwoździa, który z ciekawością przyglądał się moim poczynaniom. Pośrodku dziedzińca zaczerpnąłem garść śniegu z tropu i powąchałem. Nie boję się, wyszeptał Gwóźdź. Benzyna? Zgadywał. Coś w tym rodzaju, przyznałem z uśmiechem. Czemu tak ich straszysz? Zapytałem szeptem. Przez Różyczkę. Co ona ma z tym wspólnego? Wie pan, to taka primadonna dyskotek. Przewraca się jej w głowie od tych facetów, którzy ją podrywają. Koleś bez B M W nie ma u niej szans. Ale tobie się też podoba. Wtrąciłem z uśmiechem i kolejno oglądałem wszystkie dziury. No co pan? Gwóźdź wydawał się być oburzonym. Przecież sam przyznałeś, że dla niej te wszystkie strachy. Tak, ale chodzi o to, żeby wreszcie zdjęła tę maskę lalki i pokazała się, jaka jest naprawdę.
Czasami pod takimi maskami nie ma niczego, zauważyłem. To nie maska, to jej prawdziwa twarz, więc zastanów się, czy warto. Jest jeszcze coś. Zatrzymałem się, podnosząc stopiony krążek plastyku i oglądając go. Mój kolega, który jeździ na safari, mawia, że czasami zasadzając się na piękną, szybką antylopę upoluje się coś innego. Nie będzie to piękna zdobycz, którą można chwalić się przed kolegami, ale lwica, z którą trzeba nauczyć się żyć. Kolega w Afryce poznał swoją przyszłą żonę. Przez kilkanaście lat żyli w tym samym mieście, ale spotkali się dopiero w hotelu w Mombasie. Na koniec opowieści łobuzersko mrugnąłem okiem. Gwóźdź zamyślił się i zapatrzył w wejście do północnego skrzydła. I co? Krzyknęła Pożyczka. Możecie podejść i obejrzeć, odpowiedziałem. Ruszyli niepewnie i z nieufnością podeszli do pierwszego tropu, potem do kolejnego i tak dotarli do wschodniego skrzydła. To zrobili Norweg i Szkot, upewniał się Gwóźdź. Nie mamy na to żadnych dowodów, odparłem. Ktoś z pomocą zwykłego budzika w najprostszym zegarku elektronicznym, jednorazówce, jaką można kupić za kilka złotych na każdym targowisku, przygotował zapalnik. Ślady ducha to nic innego jak wełniane wkładki do butów nasączone łatwopalnym płynem. Zostały połączone wełnianym lądem, który podobnie jak wkładki spalił się i został tylko ten zegareczek. Rany, westchnął Gwóźdź. Po co to wszystko? Żeby nastraszyć mieszkańców zamku. Po co? Co byście zrobili, gdybyście tu byli sami i zobaczyli to coś na dziedzińcu? Zwiali w środku nocy, stwierdził Gwóźdź. Ale kto? Możesz podejrzewać, ale nie dziel się tą wiedzą z nikim. Ostrzegłem go. Prawda nie musi być jednak taka straszna. Teraz naprawdę zaczynam się bać. Chłopiec przerwał, bo zbliżali się do nas pozostali mieszkańcy zamku. Duch, odezwała się Pożyczka. Nie wierzę w nie, ale to wygląda nieprawdopodobnie. Ktoś chciałby nam zrobić taki dowcip. Pewnie Gwóźdź zrobił widowisko i teraz udaje mądrale. Różyczka oskarżyła kolegę. To nie ja, zapewniał chłopak. Ani ja, zastrzegł się Puzio. Ty się boisz własnego cienia, roześmiała się Różyczka. To żelazny, zwaliłem winę na kolegę. Znam go, pewnie chciał wam zrobić taki dowcip, ale nieoczekiwanie sam znalazł się w szpitalu. Pamiętam, że w młodości robił niezłe numery. Nawet Gwóźdź się uspokoił, tylko ja nabrałem pewności, że widowisko obliczone było na wzbudzenie popłochu wśród młodzieży. Zamek stałby opustoszały przynajmniej do jutra rana, a być może tyle czasu wystarczyłoby na rozwiązanie zagadki. Zagnałem młodzież do kuchni, gdzie znowu przygotowaliśmy sobie herbatę. Jutro z gwoździem pójdziemy do sklepu zrobić zapasy, zapowiadałem. W tym czasie reszta zrobi generalne porządki na zamku. Czy to jasne? Tak jest, krzyknął chórek. Pobudka o szóstej trzydzieści. Wydawałem rozkazy. Dziewczyny robią śniadanie, a chłopcy pomogą mi przy kotłowni. Teraz umyć się i spać. Rozeszliśmy się do swoich pokoi. Ja swój odwiedziłem tylko po to, aby zostawić tam plecak i założyć ubranie robocze. Trzeba było napalić w piecu, żeby dzieciakom w nocy nie było zimno i woda w rurach nie pozamarzała. Kotłownia była pod wschodnim skrzydłem, a wchodziło się do niej przez wieżę. Nim zszedłem do piwnicy, sprawdziłem, czy agregat pracuje prawidłowo. Był sterowany komputerem, miał zasilać wielkie akumulatory, sam je ładował w odpowiednim czasie i sam się wyłączał. W pomieszczeniu było dostatecznie ciepło, by ropa w przewodach nie zamarzła. Zastanawiałem się w tym momencie, ile sił i środków wymagało od Żelaznego zorganizowanie życia na tym zamku i jak on wniósł lub wwiózł tutaj te wszystkie rzeczy. W piwnicy panował chłód, ale i tak było o wiele cieplej niż na dworze. Żelazny miał rację, w piwnicach panowała stała temperatura. Przypomniałem sobie o szkielecie leżącym na końcu wyrobiska pod północnym skrzydłem i otworzyłem metalowe drzwi po lewej stronie. Za nimi była kotłownia, też sterowana komputerem, z ogromnym piecem, do którego wkładało się tylko drewno, a maszyna sama wszystkim sterowała. Był tu zapas opału, wielkie krążki pni, niektóre pocięte, te o mniejszej średnicy całe. Wysypałem popiół i do paleniska wrzuciłem trochę drewna. Nie miałem latarki, więc penetrację piwnic zostawiłem sobie na następny dzień. Teraz zapaliłem światło na schodach w wieży i powędrowałem do pomieszczenia z radiostacją. Był tu grzejnik olejowy i piecyk popularnie zwany kozą. Napaliłem w piecyku i zdjąłem koc termiczny, jakim Żelazny okrywał sprzęt. Zbliżała się północ, a ja uruchomiłem sprzęt. Włączyłem nadajnik, potem podłączony do niego komputer. Jak się zorientowałem, mogłem przez radio rozmawiać lub nadawać komunikaty alfabetem Morsa, co było o tyle ułatwione, że nie musiałem wystukiwać szyfru, tylko słowa wpisywałem z klawiatury. Wśród częstotliwości zapisanych w pamięci komputera odnalazłem Kwinka trzysta czterdzieści dwa i zacząłem go wywoływać. Zgłaszam się, usłyszałem w słuchawkach zaspany głos. Czekwinek. Przywitałem go. Nadaję z maszyny naszego wspólnego kumpla, Żelaznego. Żelazny? Dzwoniłeś do mnie przed świętami. Jestem tym muzealnikiem. A, to była wiadomość od Irona sześćdziesiąt osiem. Iron leży w szpitalu. Miał wypadek. Co się stało? Spadł z rusztowania. Będę potrzebował twojej pomocy w pewnej sprawie. Prześlesz tekst, jaki ci nadam na numer faksu.
który ci podam. Dobrze? Dużo tego będzie? Nie. Kwinek pouczył mnie, jak wysłać wiadomość. Ustaliliśmy czas i po dwudziestu minutach schodziłem z wieży do siebie. Najpierw sprawdziłem, czy brama jest zamknięta. Gdy znowu wszedłem do swojego lokum, musiałem napalić w piecu i dopiero około pierwszej w nocy zasnąłem. Byłem tak zmęczony, że nawet jakby po zamku chodziły bataliony duchów, a młodzież darła się w niebogłosy, to bym dalej spał. Komendant zamku zaspał. Obudziły mnie słowa Gwoździa. Stał obok łóżka w towarzystwie Puzia i obaj z troską patrzyli na mnie. Spojrzałem na zegarek. Była za kwadrans siódma. Przepraszam, pracowałem do późna. Próbowałem się wytłumaczyć. Odłożyłem kołdrę na bok i zaraz tego pożałowałem. W pokoju było zimno. Przyszły mrozy. Z powagą stwierdził Puzio. Dopiero teraz do mnie dotarło, że obaj mieli na sobie oprócz grubych bluz roboczych z polaru, rękawice, szaliki i czapki z nausznikami podszytymi futerkiem. Ile? Zapytałem. Na termometrze na oknie w kuchni jest minus dwadzieścia, spokojnie stwierdził Gwóźdź. Biegniemy grzać. Bo tu umrzemy. Krzyknąłem, ubierając się szybko. Mróz, gdy nie wieje wiatr, nie jest taki dokuczliwy, ale do pracy niezbędne są rękawice. Z chłopcami wnosiliśmy do piwnicy kloce drewna składowane na dziedzińcu, które w kotłowni ciąłem piłą łańcuchową. W pół godziny napaliliśmy w piecu i mieliśmy przygotowany spory zapas drewna. Potem umyliśmy się i pomaszerowaliśmy na śniadanie. Nasze kwatermistrzynie powinny przygotować listę zakupów, powiedziałem, patrząc na stos grzanek i dwa słoiki z dżemem. Ustaliłyśmy, zaczęła Różyczka, przedrzeźniając ton mojego głosu. Chciałyśmy zaproponować. Nieśmiało wtrąciła Pożyczka. Chodzi o dyżury w kuchni, twardo obwieściła Różyczka. Cały czas mam spędzać w kuchni. Zrób śniadanie, obiad, kolację. W kółko to samo i te same twarze. Pan Żelazny obiecywał mi, że będą tu goście, wesołe towarzystwo, a ja miałam być recepcjonistką. Miałyśmy pracować na zmiany, zauważyła Pożyczka. Jak tak dalej pójdzie, to będzie mój pierwszy Sylwester, kiedy nie będę miała tipsów. Zaszlochała Różyczka. A co to takiego? Zapytałem, chrupiąc grzankę z dżemem i popijając ją lurowatą kawą. Różyczka nie odpowiedziała. Rzuciła coś w rodzaju ciemniak i wybiegła. Przygotuję listę potrzebnych rzeczy, powiedziała Pożyczka. Jedliśmy z chłopcami śniadanie, a między zębami chrzęściły nam poprzypalane kawałki chleba. Kartka, jaką otrzymałem po kilku minutach od Pożyczki, była zapisana drobnym maczkiem. Oprócz sań weźmiemy jeszcze plecaki, powiedziałem do Gwoździa. Umiesz jeździć na nartach? Chłopak tylko skinął głową. Po kwadransie byliśmy gotowi do drogi, ciepło ubrani, wyposażeni w narty i tobogany z magazynu żelaznego. Pożyczka ze specjalnej kasetki wydała nam pieniądze na zakupy i mogliśmy ruszyć w drogę. Gwóźdź doskonale sobie dawał radę na nartach i szybko dotarliśmy do Karpacza. Tam, Koło świątyni Wang spotkaliśmy Jarla i Morgana. Wracają panowie na zamek? Zapytałem ich. Planujemy spędzić tam nowy rok, jeśli to nie sprawi kłopotu, powiedział Jarl. Zapraszam. W końcu Żelazny po to otworzył schronisko, żeby przyjmować gości. Odparłem. Idziemy po zakupy, może panowie mogliby nam pomóc w drodze powrotnej? Zaproponowałem. Nie chciałem, żeby mogli sami, beze mnie przebywać na zamku. Bez zbędnych ceregieli zgodzili się, mieli przecież sanie, którymi zwieźli Żelaznego, mieli swoje narty. W ciągu godziny zrobiliśmy zakupy i objuczeni towarami upakowanymi w toboganach i w plecakach ruszyliśmy w drogę powrotną. Zadziwiała mnie doskonała kondycja fizyczna Norwega. Po Szkocie, zapewne mieszkańcu tamtejszych górskich rejonów można się było spodziewać takiej siły. Ciągnęli swoje sanie bez najmniejszego trudu, równo stawiając kroki. Ta wędrówka w mroźne przedpołudnie, po pustym szlaku sprawiała nam wszystkim ogromną przyjemność. Pan lubi robić zakupy? Zapytał mnie Jarl. To konieczność. Mieszkam sam i nie ma kto tego za mnie zrobić, odpowiedziałem. Ja lubię robić zakupy, przyznał się Norweg. Dawniej nawet nie pozwalałem żonie, póki jeszcze żyła, chodzić do sklepu. Pamiętam, jak była w ciąży i biegałem rano po świeże pieczywo, mleko, wodę mineralną. Robiąc większe zakupy wracałem objuczony jak dromader, ale byłem dumny. Atawizm. Roześmiałem się. To poczucie myśliwego wracającego z polowania. Tak, Jarl uśmiechnął się. Czułem, że ten uśmiech był związany bardziej nie z moimi słowami, ale z miłymi wspomnieniami, jakie obudziło w nim mówienie o żonie. Czemu pan się nie ożenił? Wypytywał mnie Morgan. Praca, krótko wyjaśniłem. Ona zabiera mi za dużo czasu, oznacza częste wyjazdy w teren, niekiedy na długo. A teraz jest pan w pracy? Zaciekawił się Norweg. Po części. Miałem pomóc koledze przy renowacji zamku, ale muszę przez jakiś czas opiekować się i budowlą, i młodymi pracownikami kolegi. Rozumiem, Norweg pokiwał głową. Około południa wróciliśmy na zamek. Do piętnastej byłem zajęty rozpakowaniem zakupów. Pomagała mi Pożyczka i razem chowaliśmy prowiant do zamrażarek, lodówek, szafek, magazynu produktów suchych. Super, stwierdziła Pożyczka ramieniem ocierając pot z czoła i odgarniając pojedyncze kosmyki włosów opadające na oczy. Czemu pan to robi? Zapytała, przyglądając mi się uważnie. Teraz przypominała moją polonistkę z podstawówki, starą pannę z mysim ogonkiem warkocza, którą widywaliśmy przechadzającą się po parku z tomikiem poezji, gdy jej koleżanki przed dniem nauczyciela szły do fryzjera. Ona potrafiła rozmarzyć się, gdy Żelazny fantazjował, interpretując wiersz Czesława Miłosza, i ostro przyglądała się z nad okularów przepytywanemu delikwentowi, który nie pamiętał, co na obiad podawano w Soplicowie.
Co? Zachowałem się identycznie jak nieuk wyrwany nagle do odpowiedzi. Został pan tu. Chodzi o tę zagadkę. Usiadła na podłodze, opierając się o zamrażarkę i prostując nogi na deskach magazynu. Nie potrafię cię okłamać. Chodzi o zagadkę, ale także i o was. Przecież nie możecie tu mieszkać sami. Ten Norweg i Szkot polują na to samo co pan. Nie wiem, ale chyba tak. To oni zwalili pana Żelaznego z rusztowania? Nie wiem, ale dobrze, że mi przypomniałaś, bo muszę sprawdzić to rusztowanie. Niech pan się nie trudzi. Zatrzymałem się w pół kroku i spojrzałem na dziewczynę pytająco. Rusztowanie było z metalowych elementów, ale opierało się na drewnianych podkładkach i miało drewniane podesty, opowiadała dziewczyna. Ten Szkot po wypadku powiedział, że trzeba to posprzątać, bo znowu ktoś będzie miał wypadek. Wyglądał na bardzo poruszonego zdarzeniem. Kliny podstawy rusztowania i podest zaniósł do kotłowni. Myśli pan, że… Bezradnie rozłożyłem ręce. To dziwny człowiek ten Szkot, kontynuowała Pożyczka. Zna trochę język polski. Pamięta pan jego zachowanie pierwszego wieczora? Wyglądało to tak, jakby był nie kolegą, ale sługą Norwega. Pan też jest jakiś dziwny. O, krzyknąłem zdumiony oskarżeniem. Pojawia się pan i znika. Gryzie pana wilk i jednego dnia ląduje pan w szpitalu, a po dwóch dniach tryskający zdrowiem wraca na zamek. Uratowała mnie maść od Quasimodo. Tłumaczyłem się. Pan przyjaźni się z tym starcem? Chyba on mnie lubi. Pożyczka wstała i podeszła do mnie. Łagodnie spojrzała mi w oczy i w tym momencie nie wyglądała jak nastolatka, lecz jak doświadczona kobieta. W jej oczach było wiele mądrości. Stała tak blisko mnie, że zdawało się, iż przekroczyła pewną bardzo delikatną granicę, ale ona tylko położyła mi rękę na ramieniu. Radzę panu, niech pan będzie z nami szczery, powiedziała. Stanęła w progu magazynu i odwróciła się. Tipsy są dla dziewczyny bardzo ważne, też chciałabym je mieć, dodała i wyszła. Z magazynu powędrowałem do kotłowni, żeby poszukać resztek drew na zrusztowania i dorzucić do ognia. Oczywiście, tak jak mówiła Pożyczka, nie było tam nawet jednego kawałka deski z rusztowania. Potem udałem się do radiostacji, ale Kwinek nic nie nadesłał, mimo że odbiornik cały czas pracował, oczekując na specjalny kod, który uruchamiał nagrywanie wiadomości. Zszedłem do kuchni i tam zastałem już wszystkich w doskonałych humorach, a przyczyną tego był Jarl, który przywiózł i otworzył butelkę dobrego, białego, lekkiego w smaku reńskiego wina i poczęstował nim młodzież. Postanowiliśmy, że jutro wszyscy wyruszamy na spacer po górach, oznajmił Norweg. Zamkniemy zamek i idziemy. Pan też.